Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu z pokoju mojej córki Faustynki. Jak się dzisiaj czujecie, moi drodzy? Czy jesteście wyspani? Czy jesteście jacyś przemęczeni? Jaka jest Wasza kondycja psychiczna, fizyczna, duchowa? Czasem może być tak, że jesteśmy jacyś tacy wymęczeni, bo tak bardzo poświęcamy się dla innych, że nie mamy czasu pomyśleć o sobie. Nie mamy czasu na wypoczynek, na zatroszczenie się o zaspokojenie własnych potrzeb. I jak to jest? Jak to jest? Czy mamy prawo troszczyć się o swoje potrzeby? Czy miłość bliźniego pozwala nam na to, żeby też pomyśleć o sobie? Czy też powinniśmy się tak poświęcać na maksa i całkowicie o sobie zapominać? Dzisiaj troszkę będziemy sobie o tym właśnie rozmawiać, bo dzisiejsze słowo właśnie ukierunkowuje nas na ten temat przemęczenia, zmęczenia, odzyskiwania sił. Wydaje mi się, że w nauczaniu Kościoła często podkreślona jest taka potrzeba właśnie poświęcania się, takiego zapominania o sobie. To jest tak bardzo akcentowane, że my mamy kochać, to znaczy zapominać o sobie, to znaczy bardziej myśleć o innych niż o sobie. I ja do pewnego momentu też myślałam właśnie w ten sposób, że poświęcanie się takie maksymalne jest czymś takim dobrym. Otrzymywałam też taki przekaz w mojej rodzinie, może nie wprost, ale tak między wierszami, że im trudniej, tym lepiej. Coś takiego gdzieś tam się przemykało. Mówię, nie było to wprost powiedziane. Czasem było takie chwalenie właśnie tych osób, które takie no, ciężary biorą na siebie, które takie trudne życie mają i tak sobie dają radę w tym trudnym życiu. I jakoś mi się tak to wbiło w głowę, że to jest jakiś ideał. Ale ja teraz myślę troszkę inaczej, bo poznając Boga, poznając Jego Słowo, zaczęłam dostrzegać bardzo wyraźnie to, że Pan Bóg troszczy się o każdego z nas i Panu Bogu zależy na tym, żeby potrzeby każdego z nas były też zaspokojone. On wcale nie chce, żebyśmy siebie tak y, poświęcali całkowicie, żebyśmy rezygnowali ze wszystkiego y, w imię właśnie miłości. Dzisiaj Słowo Boże właśnie o tym mówi. Posłuchajcie, pierwsze czytanie.
Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży, Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. W tym fragmencie wybrzmiewa niezwykła troska Boga o to, żebyśmy mieli siły, żebyśmy byli zdolni do podejmowania różnych wyzwań życiowych. Pan Bóg troszczy się o regenerację naszych sił, o to, żeby była w nas energia, żebyśmy mogli iść właśnie dalej, bez zmęczenia. Pan Bóg się nie męczy i nie nuży. On jest Bogiem, ale On przyszedł na ten świat w ciele po to, żeby nam pokazać, że to ciało też jest ważne, że te sygnały, które wysyła nam nasze ciało, one muszą być też zauważone. I jeżeli czujemy się przepracowani, czujemy się zmęczeni, to jest jakiś sygnał, żebyśmy także zatroszczyli się o samych siebie. Oczywiście, że mogą być takie sytuacje w życiu, kiedy musimy jakoś tak nadwyrężyć trochę te swoje siły, bo ktoś na przykład potrzebuje opieki, ktoś potrzebuje pomocy, ktoś jest chory, mamy małe dziecko, do którego trzeba w nocy wstawać, które trzeba karmić, którym się trzeba opiekować. Są takie sytuacje w życiu, kiedy pracujemy ponad nasze siły i Pan Bóg nam pomnaża te nasze siły w sposób, można powiedzieć, cudowny. Ja tego doświadczyłam nieraz, ale w takim normalnym trybie to my powinniśmy się troszczyć o to, żeby mieć siłę. Pan Bóg zwraca nam na to uwagę, żebyśmy właśnie zatroszczyli się o to, żeby odzyskiwać siły. I po to jest chociażby sen. Sen to jest taki dar od Boga, żeby właśnie odzyskać siły. I każdy z nas może się zastanowić, jak na przykład dbamy o swój sen, o higienę snu, czy śpimy wystarczającą ilość czasu. Bo może tak być, że nie mamy sił, dlatego że właśnie zbyt mało śpimy, dlatego że prowadzimy niehigieniczny tryb życia, że za mało wychodzimy na dwór, za mało spacerujemy, że nie uprawiamy sportu. Może tak być, że to jest nasza wina, że jesteśmy bez sił po prostu. Wydaje mi się, że to dzisiejsze słowo jest taką dla nas zachętą, żebyśmy spojrzeli na nasze życie. Czy my troszczymy się o to, żeby odzyskiwać siły? Czy my pozwalamy, żeby Pan Bóg pomnażał te nasze siły, właśnie chociażby poprzez odpowiednią ilość snu?
W Ewangelii dzisiaj Chrystus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Kochani, weźcie na siebie moje jarzmo. Jarzmo. Jarzmo to jest taka część, która łączy zwierzę pociągowe z, jakąś, z jakimś urządzeniem, z jakimś, nie wiem, pługiem, z czymś, co to zwierzę musi ciągnąć. I generalnie jarzmo jest czymś takim, no, niewygodnym, niefajnym. Ale Chrystus mówi dzisiaj, że Jego jarzmo jest słodkie. Co jest tym naszym jarzmem? Tym naszym jarzmem jest miłość. My jesteśmy powołani do miłości, do tego, żeby kochać. W miłości zawarty jest jakiś wysiłek, jakieś staranie. Ale Chrystus mówi, że to Jego jarzmo jest słodkie. Czyli ta miłość, ona nie ma być dla nas jakimś udręczeniem, ona nie ma być dla nas czymś, co nas przygniata, pozbawia sił, tylko czymś, co sprawi, że my będziemy właśnie żyć pełnią, że my będziemy ym, czuć, że to nasze życie ma sens, że będzie w naszym życiu jakaś radość. I to jest możliwe, kiedy my się troszczymy także o zaspokojenie swoich potrzeb. Bo jeżeli ja nie będę wypoczęta, nie będę zrelaksowana, nie będę miała w sobie odpowiedniej energii, to jak ja mogę dawać siebie innym ludziom, jak ja mogę kochać innych ludzi, jak mogę być cierpliwa? U mnie jest taka wyraźna korelacja. Jeżeli ja mam na przykład zbyt mało snu, to ja staję się niecierpliwa. Nie wiem, ja tak mam po prostu, tak zaobserwowałam, tak jest u mnie. Ciężko jest mi być cierpliwą, kiedy jestem niewyspana. To jest takie naturalne, takie po prostu ludzkie, wynikające z tego, że ja jestem człowiekiem. I ja nie będę udawać, że ja mogę nie wiadomo co zrobić, kiedy na przykład y, nie mam właśnie sił. Ja nie będę nie wiadomo czego w stanie zrobić, jeśli ja jestem pozbawiona sił, jeśli ja właśnie nie zatroszczyłam się o siebie, nie zjadłam dobrze, nie wypoczęłam, nie wyspałam się. A niektórzy ludzie próbują naprawdę robić wiele rzeczy dla innych, a nie myślą zupełnie o sobie. Tak się nie da na dłuższą metę. To może być taki krótkotrwały dystans, tak?
Na krótką metę się tak da i mówię, tak czasem w życiu jest, że potrzeba takiego właśnie zaangażowania mocnego, bo ktoś jest właśnie chory, bo ktoś potrzebuje takiej bardzo y, regularnej, stałej opieki, ale to nie na dłuższą metę. Chrystus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. On chce nas pokrzepiać, chce nas pokrzepiać w taki sposób czasem cudowny, że odnowi te nasze siły takie pomimo braku snu na przykład, ale tu chodzi przede wszystkim o takie naturalne pokrzepienie, czyli rób to człowieku, co, co ci te siły pomnaża. I każdy z nas ma jakiś sposób na odzyskiwanie sił. Sen, jedzenie, ruch to jest dla każdego. Tylko każdy może inną też ilość snu potrzebować, inną ilość ruchu, inny rodzaj ruchu, ale to jest dla każdego coś, co buduje naszą siłę, co dodaje nam energii. Ale mamy też w życiu inne rzeczy, które sprawiają, że te siły nasze się pomnażają. To może być y, jakieś hobby, to może być muzyka, to może być taniec. Każdy z nas musi znaleźć po prostu taki swój sposób na odzyskiwanie sił. Modlitwa też może być takim właśnie czasem wytchnienia, czasem, w którym odzyskujemy siłę. Modlitwa naprawdę może być odpoczynkiem u stóp Chrystusa, tak jak ta Marta usiadła u stóp Chrystusa i tam siedziała sobie i odpoczywała, tak my możemy też u stóp Chrystusa odpoczywać. Powinniśmy wykorzystywać właśnie ten czas, przychodzić do Chrystusa i u Niego się też pokrzepiać. Kochani, to dzisiejsze słowo pokazuje mi, że miłość nie musi być czymś takim, co nas udręcza, co nas przygnębia, co jest dla nas jakimś ciężarem, ale może nam dodawać skrzydeł, może być takim słodkim wysiłkiem, ale musi być jeden warunek spełniony, że my także zatroszczymy się o siebie, że my będziemy troszczyć się o swoje ciało, o pomnożenie sił, że będziemy szukać ukojenia przy Chrystusie, właśnie w modlitwie, w czasie spędzonym z Nim. I wtedy będziemy mogli iść do innych i dawać im siebie. Kochani, zostańmy dzisiaj z tymi myślami. Zachęcam Was, aby każdy się zastanowił, jak to jest w tym moim życiu. Czy ja mam czas na to, aby odpocząć? Czy ja pozwalam sobie na odpoczynek? I jeszcze mój wiersz dzisiejszy.
Zatytułowałam go Wytchnienie. Panie, Ty uczyniłeś miłość największym przykazaniem Twym, lecz ona nie po to, by męczyć, przygniatać, pozbawiać sił. Nie chcesz, by była jarzmem zniewalającym nas. Zachłanną Panią, która wyciąga dłonie, by zabrać to, co daje radość nam. Ona ma dodawać skrzydeł, sprawiać, że będzie nam się chciało dalej iść, malować życie kolorami nadziei, umocnieniem dla nas być. Dlatego zachęcasz dzisiaj, byśmy przystanęli, odpoczęli, o siebie zatroszczyli się. Wszak strudzony wędrowiec nie zdoła szlaku przejść. Tobie możemy przynieść wszystko, co obciąża nas. Tyś naszym ożywczym strumieniem, cieniem drzewa, który przed spiekotą dnia chroni nas. Moi drodzy, Chrystus jest naszym ożywczym strumieniem, cieniem drzewa, które chroni nas przed tą spiekotą dnia, przed żarem słońca. I warto wsłuchiwać się w Niego, co tam nam szepcze do ucha, do czego nas zaprasza. Być może do modlitwy, być może do pójścia po prostu spać, być może do jakiegoś spaceru, a może do podjęcia jakiegoś bardzo konkretnego wysiłku fizycznego. Wsłuchujmy się w Chrystusa, który mówi do nas także poprzez sygnały płynące z naszego ciała. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem. Pa!